Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. W ogóle musiałam stanąć tutaj przy samym oknie, ponieważ jest ciemno, jest okropna pogoda i tak już od kilku dni leje non stop, więc średnio. Nie mam nic przeciwko, wiecie, żeby padało, bo musi popadać czasami, ale codziennie <laughs> pada. Nie da się wyjść na spacer, nie da się nic zrobić, więc jest tak kiepskawo. Ale dzisiaj wstałam pierwsza, bo to wiadomo, jak jest dzień wolny, to człowiek wstaje wcześniej, bo po co się wyspać? Jak w ciągu tygodnia wstaję sobie tylko o 4 rano do pracy. Ale mogłam sobie na spokojnie zrobić makijaż, włosy. I właśnie użyłam dzisiaj nowego podkładu. Ta sama firma, którą używam, ale stwierdziłam, że spróbuję nowy rodzaj podkładu. Normalnie używam ten z No. 7 Stay Perfect Foundation. Ubóstwiam ten podkład, jest bardzo, bardzo fajny. Ale tym razem kupiłam Beautiful Matte z wykończeniem właśnie matowym. Byłam ciekawa, czy inny też będzie tak fajny jak ten. I muszę powiedzieć, że jest bardzo fajny, chociaż wolę to wykończenie niż matowe, chyba jakoś, no jakoś preferuję. Ale za to ten ma bardzo, bardzo dobre krycie. Na opakowaniu jest napisane medium to full coverage, ale mi się wydaje, że to jest full <laughs> coverage. Więc ten ma słabsze krycie, ale ja też nigdy nie miałam jakichś tam specjalnych, wiecie, problemów z cerą, więc ja takiego super krycia nie potrzebuję. No ale jeżeli ktoś potrzebuje, to polecam spróbować, jeżeli macie dostęp oczywiście do tych podkładów, bo one są w sklepie Boots. No, ale to dzisiaj sobie użyłam. I co, jak wstanie mój mąż, ponieważ mój synek już wstał, będę jechać do Tesco. Chciałabym mieć już z głowy, wiecie, zakupy spożywcze i zobaczymy, co będziemy dzisiaj jeszcze robić, bo no taka pogoda, że no nie wiadomo co robić, <laughs> bo na spacer się raczej nie wybierzemy, chyba że jeszcze gdzieś podjedziemy może do jakiegoś innego sklepu ciekawego, ale póki co to chciałabym szybko zrobić część zakupów, bo jeszcze na pewno będę musiała coś w ciągu tygodnia dokupić. No, ale taki plan na dzisiaj. Wczoraj w ogóle obcinałam chłopaków, ponieważ pewnie jak większość z Was przekwalifikowałam się w czasie tego lockdownu na fryzjerkę i nawet mi to wychodzi. Muszę powiedzieć, że nawet mi to wychodzi i nawet Ewa, moja fryzjerka, <laughs> powiedziała, że nie jest najgorzej. Raz wyjdzie lepiej, raz wyjdzie gorzej, wiecie, ale za tydzień mu odrosną włosy, więc będzie ok. Nawet mi wyszło w tym tygodniu, muszę powiedzieć, ale już były takie długie włosy, że masakra. I też Liam nie lubi już chodzić do fryzjera, więc jest nam wygodniej jednak w domu go obcinać, bo to wiecie, chyba będzie mniej stresu dla tego biednego dziecka. No i mój mąż jest zadowolony, powiedział, że już nie będzie chodzić do fryzjera, bo wiecie, robię dobrą robotę, więc bardzo się cieszę. Jeszcze żeby tak mi ktoś mógł w domu, żeby on mi tak mógł zrobić włosy w domu, byłoby też super, ale to raczej nie nastąpi nigdy. No, ale tyle, ja się biorę za jakieś śniadanko sobie zrobię.
I poczekam, aż mój władca ze siedmiu gór ogrodu wstanie. To będę mogła jechać szybciutko na zakupy.
Hello, everybody.
Hello everybody! <laughs> Chciałam dać znać, że mój kwiatek przeżył, ten, który ostatnio kupiłam, czyli ten. Dogadali się. To jest, o ile dobrze kojarzę, cyklamena perska. No i to jest zdecydowanie mój kwiatek. <laughs> Szczęśliwy rośnie. I moja piękna dynia.
Finish.
Finish? Are you finished?
1, 1, 10, 9, mommy.
1, 10, 9, Mami. Jestem często przepytywana z języka angielskiego przez mojego syna. Całkiem przypadkowe <laughs> słowa. Właśnie wróciłam z zakupów i zorientowałam się, że zapomniałam kupić kapsułki do mojej maszyny, do kawy. No już trudno, będę musiała przy okazji je kupić. No, ale kupiłam taką tablicę dla Liama, bo on uwielbia ostatnio malować i pisać. Już wiecie, alfabet zna, numery zna i czytać zaczął też, więc teraz czas na pisanie <laughs> i musimy ciągle siedzieć i jego ręką, wiecie, pisać cyferki. Więc pomyślałam, że może tym będzie też fajnie, wiecie, tym długopisem. Tu można też malować, Paw Patrol jest dalej, wiecie, na czasie. Więc w Tesco jest to teraz na promocji z 10 funtów na 5, więc mu wzięłam. Trochę takich niejedzeniowych jeszcze rzeczy. Kuchenny ręcznik, bo musi być zawsze w zapasie, bo inaczej panikuję. <laughs> Płyn do naczyń. I tak, jedno mydełko takie wzięłam, to będzie do kuchni. Jest właśnie dużo tych uzupełnień teraz w sklepach, ale tutaj, wiecie, mam dozownik. Wzięłam takie, ono było na redukcji, ale polubiłam się z tą firmą, bo mamy właśnie płyn do kąpieli i pachnie cudnie. Są fajne też składy, więc wzięłam takie mydełko, tu jest grapefruit i zielona herbata. To wzięłam z polecenia, miałam kupić odżywkę, wiecie, którą <laughs> zawsze kupuję z L'Oreal ostatnio, ale polecała właśnie jedna z Was, że to też jest genialne, więc stwierdziłam, że wiecie, dam szansę. I tutaj jest Herbal Essences z Coconut Milk. Więc zobaczymy. Pianka do golenia, bo nam się skończyła. Dezodorant dla Adama też się skończył, pałeczki się skończyły, wszystko się pokończyło nagle. I pasta do zębów się kończy. Kupiłam taką z Charcoal plus White. Zobaczymy, czy będzie fajnie. Ciekawe, czy jest czarna. Możliwe, bo jest na rysunku czarna. Truskaweczki, bo mój syn ostatnio nic tylko truskawki by jadł. Bananki. Takie coś ostatnio zobaczyłam i wysłałam mojej siostrze i mojej mamie, bo wiem, że one takie rzeczy lubią i spodobały się, więc kupiłam dla obu. Tu są majonez z truflami, a tu jest z czosnkiem i karmelizowaną cebulą. Tam jeszcze ciasteczka takie truskawkowe, Adam bardzo je lubi do pracy, też ma takie z M&M'sami, z czekoladkami. Ktoś nie musi być na diecie, więc sobie może pozwolić. Kawa dla niego do pracy, wafelki to dla mnie, uwielbiam. Ostatnio właśnie zajadam z dżemem i z masłem orzechowym, bo Jezu, pychotka. Coś dla Liama oczywiście, chlebek, kubuś, jakby było bez kubusia, ketchup, bo się zaczął kończyć. Parówki berlinki, chipsy też dla Adama do pracy, one są, <laughs> boże, są takie pyszne. Jak ja nie lubię pikantnych rzeczy, to te chipsy są rewelacyjne. Chętnie zjadła, no ale cóż. <laughs> Mleka dwa, jogurty dla Liama i trochę wzięłam jeszcze szynki do kanapek dla Adama do pracy. Takie na, wiecie, zapakowane będą lepsze, bo jednak dopiero co będą, znaczy, bo jeszcze jest weekend, <laughs> więc zanim, wiecie, otworzę, to będą przynajmniej świeże. No, więc jeszcze będziemy musieli troszkę rzeczy dokupić, ale jeszcze nie wiem jakich póki co. No, ale będę się brać dzisiaj za zupę dyniową, bo udało mi się kupić na szczęście dynię i w Tesco dalej nie ma dyni. Coś ten Halloween w tym roku jest chyba odwołany <laughs> całkiem, bo słodyczy też dużo nie ma i właśnie nie ma dyni, dopiero w Aldiku dorwałam. I co, i będę dzisiaj robić zupę dyniową.
Liam.
Liam, super.
Bean.
B, super. Let's say, what's this?
Milk.
Milk, super.
Halo.
Hejka, wyciągłam ich do sklepu.
Hejka.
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 <laughs> Wyciągłam ich do Home Bargains, ponieważ leje cały czas, więc nie pójdziemy na żaden spacer, ponglish. A oglądałam vlog u Sylwii z kanału Sylwia S i kupiła w Home Bargains EOSki za funt 99. Takie fajne smaki. Zapachy znaczy, ale smaki. I mam nadzieję, że u nas też będą i takie fajne maseczki miała i tą z awokado strasznie bym chciała. Więc jedziemy, wiecie, niby się dziecko musi przewietrzyć, <laughs> a my jedziemy na zakupy, shopping. Yeah!
Wróciliśmy i misja wykonana. Mam wszystko, co chciałam kupić. Jeszcze rzecz, o której dawno, dawno myślałam i miałam, wiecie, z tyłu głowy, że jak będę kiedyś w tym sklepie, to muszę tam zaglądnąć. Mam tak nie po drodze i też ostatnio nie chodziłam na zakupy, więc no, więc długo ta rzecz czeka do kupienia. Zrobiłam sobie w ogóle, patrzcie, jaki wiadro kawy. <laughs> Tak mi się strasznie kawy zachciało, że dzisiaj wyciągłam ten wielki kuban. No i już Wam pokazuję, a w ogóle jak widzieliście, spuściłam ich z pola widzenia na minutę i Liam przydreptał samochodem. Wybaczę, ponieważ jest deszcz i musi mieć dziecko coś nowego do roboty. Nie ma dużo aut ogólnie, ale będzie miał teraz gdzie trzymać w tej ciężarówce. <laughs> Ale naprawdę, dobra, nieważne. Przede wszystkim bardzo chciałam ten nosek. Ja miałam je kiedyś kilka i ja jestem akurat z nich zadowolona, bo wiem, że nie wszystkim one podpasują. Więc bardzo chciałam ten właśnie, bo widziałam u Sylwii kilka różnych, w ogóle jakie fajne opakowanie, nie? I to jest Rosy Glow i ma właśnie dawać taki delikatny kolor, więc super. Bardzo się cieszę, bo mam tutaj na co dzień używam tu, mam Teda Bakera takie naturalne, ale już mi się kończy, więc coś nowego się pojawiło. I te maseczki, bardzo chciałam tą właśnie z awokado. Był duży wybór i były właśnie te z awokado, z ekstraktem z awokado. W ogóle jakieś super opakowanie, ponieważ ja kocham awokado i chcę, żeby wszyscy kochali awokado. Kupiłam 3 i wyślę też mojej mamie, mojej siostrze. Mam nadzieję, że będą fajne. Może sobie dzisiaj jedną zrobię. A jeszcze sobie kupiłam taką, bo ładnie wyglądała, z miodem, a ja bardzo też lubię miód w kosmetykach, więc super. Więc dobrze, że dzisiaj oglądałam tego vloga u Sylwii. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Sylwia, i dziękuję za cynk. Jeszcze z kosmetyków kupiłam mydełko do uzupełnienia Dove za funta, więc w ogóle rewelacja, bo ja kocham mydełka Dove, one są super, pięknie pachną i takie nawilżające są i w ogóle no, a mam, że mam dwa, wiecie, dozowniki, to wolę kupować takie, ale w Tesco, tak jak zwykle robimy zakupy, jest mały wybór takich mydełek. Kupiłam płyn do kąpieli z Imperial Leather. Miałam chyba żel właśnie ten o tym zapachu, Malo Amazing. Więc te pianeczki, więc bardzo słodki zapach, uwielbiam. I jak zobaczyłam to, wiedziałam, że to trochę tak wygląda świątecznie, ale chyba nie świątecznie.
Wydaje mi się takie świąteczne opakowanie. Baileys and Harding Beautycology Eton Mess. W ogóle Eton Mess to jest chyba mój ulubiony deser angielski. Ubóstwiam. Miliard kalorii to ma. Jeszcze jak mój mąż to zrobi, jest tak pyszne. W lecie pamiętam, ostatni raz chyba to jadłam. To jest beza i wiecie, taka śmietanka zrobiona z tej najbardziej kalorycznej śmietanki, truskawki. W ogóle to jest tak pyszne, że mówię wam. Więc jak to będzie tak pachnieć? I właśnie nie pamiętam, czy miałam. Wydaje mi się, że miałam już taki żel, ale mogło mi się wydawać, więc... I też był tanio, chyba funt 49 za tą firmę, to jest naprawdę tanio. I właśnie ta rzecz, którą miałam tam zapamiętaną, kiedyś u Anity z kanału Ani Ani, pozdrawiam Cię Anitko kochana serdecznie, wypatrzyłam, bo właśnie kupiła w Home Bargains te słomki i strasznie mi się spodobały, że one są właśnie takie, ktoś cały czas do mnie pisze, siostra, cześć siostra. I właśnie mi się spodobały bardzo te kolory takie tęczowe i mają do tego ten czyścik oczywiście i też były taniutkie, chyba też funt 49, więc wiedziałam, że jak będę, to będę się z nimi rozglądać i znalazłam, więc bardzo, bardzo się cieszę, że w końcu je mam. No, już od dawna je kupiłem słowy, mam jeszcze kilka papierowych, ale mam może z 3 mi zostały, bo do smoothie zwykle sobie właśnie używam słomki, więc to kupiliśmy, no już plus ten samochód, ale ten duży samochód, tam było chyba 6 autek i miejsca na kilka więcej, to sobie włożę to, co ma. Kosztował 5 funtów, więc też okej cena. No i to zakupy nasze. I chyba się już będę z Wami dzisiaj żegnać. Przepraszam, że dawno mnie nie było, ale wiecie, jak nie mogę nagrywać, nie mam natchnienia albo po prostu za dużo się dzieje, po prostu nie nagrywam, ponieważ wiecie, tak jak mówiłam kiedyś, nawiązując w sumie do filmiku, ostatniego filmiku Ani Beauty Starlet, nagra taki filmik, po co nagrywasz, jak nikt cię nie ogląda, chyba taki jest tytuł. Właśnie dostała taki komentarz po prostu i ja też niedawno dostałam podobny komentarz, właśnie czy chce mi się nagrywać, skoro mam tylko 7000 widzów. Więc no mnie się chce nagrywać, mimo że czasami robię to nieregularnie, ale nagrywam, kiedy mi się chce, kiedy mam ochotę, kiedy mam coś Wam do pokazania. I zgadzam się absolutnie z Anią, że właśnie przynajmniej w moim przypadku też tak jest, że robię to tylko dlatego, że lubię, a nie dla po prostu sławy i pieniędzy, bo jak <laughs> miałam sława i pieniądze z tego, to ja bym mieszkała, wiecie, pod mostem w kartonowym boksie. Więc no. Bardzo się cieszę, że jest grupka osób, która do mnie wraca i mnie to absolutnie wystarcza. Mam tu grupkę super dziewczyn, więc bardzo się cieszę i dziękuję, że mnie wspieracie.
W tym moim hobby. I pozdrawiam Was serdecznie, życzę słonecznych dni, takiej małej przerwy od tego deszczu, bo ileż można. Bo jeszcze chciałam w ogrodzie posprzątać meble. Myślałam, że zrobimy to w tym tygodniu. Chciałam je, wiecie, powycierać, pomyć i schować do garażu. No ale leje, więc oby troszeczkę słoneczka przyszło do naszego pięknego kraju, jednego i drugiego zresztą. I tak, i pozdrawiam Was bardzo gorąco i do zobaczenia już, mam nadzieję, niedługo. Pa, pa! Mua!